Premiera filmu o Annie Przybylskiej była dla Oliwii Bieniuk wyjątkowym wydarzeniem. Dziewiętnastolatka postanowiła uczcić pamięć matki, wybierając bliźniaczo podobną sukienkę do tej, którą aktorka miała na sobie na evencie przed dziewięciu laty. Ponadto sprawiła sobie charakterystyczną grzywkę. O planach przeniesienia historii Anny Przybylskiej na duży ekran mówiło się od dawien dawna. Tego wyzwania podjęła się ostatecznie T V P, prosząc o pomoc w realizacji najbliższych zmarłej przed ośmioma laty aktorki. Rodzina gwiazdy miała okazję zobaczyć efekty pracy reżyserów już dwa miesiące temu. Od piątku szansę na poznanie Przybylskiej od prywatnej strony będą mieli także widzowie. Tymczasem w środę w Warszawie odbyła się oficjalna premiera obrazu, na której nie mogło zabraknąć rodziny Ani w prawie pełnym składzie. Obok Jarosława na czerwonym dywanie pozowali dziewiętnastoletnia Oliwia i szesnastoletni Szymon. Zgodnie z oczekiwaniami, największą gwiazdą wieczoru była niewątpliwie Bieniukówna, która odziała się w błyszczącą, czarną sukienkę na ramionczkach, do której dopasowała delikatne sandałki na szpilce. Na tę specjalną okazję fryzjerzy wyczarowali jej grzywkę. Nie ulega wątpliwości, że przy wybieraniu looku na premierę Ani Oliwia inspirowała się stylizacją mamy, którą Przybylska zaprezentowała podczas swojego ostatniego publicznego wyjścia na imprezie Orange Kino Letnie w dwa tysiące trzynastym roku. Dziewiętnastolatka nie tylko postawiła na bliźniaczo podobną kreację, ale też skopiowała fryzurę rodzicielki, która w tamtym okresie farbowała włosy na blond.